Yeah.
Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Mr. Troll. Będziemy grać w Battlefielda trójkę. Tak, czwórki nie będę nagrywał, bo mam na Xboxa. A nie chcę mi się zmieniać na ósemkę, bo jak wiecie, na ósemkę nie idzie Battlefield, znaczy na siódemkę nie idzie Battlefield czwórka, bo się crashuje bardzo, o w dupę. Tak, już nas zabili szybko, prawda? Mam lagi. Tak, ale no jakoś to ogarniemy za chwilę. O mój Boże. Weźmiemy sobie kogoś innego, może ty. PP, gówno, coś tam, coś tam, nie wiem. Proszę Państwa, tutaj Mr. Troll wraca do gry. Nie wiem, co ja pieprzę, tak. Tutaj już jest, dobra, zabiliśmy. Camp. Nie. Rymp. Jezu. What the fuck, what the fuck, what the fuck. No dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, zabili go już. Dobrzy przyjaciele, dobrzy. Kurwa. M4A1, no nie. No po prostu, kurde, no nie. To dobra, no to jak tak, no to może sobie z czegoś innego postrzelamy. Dobra, z tego AK-47, czemu ja tak szybko mówię, to ja nie wiem. Ale... Kurwa, nie! Ale nas zabili, tutaj tak tańczył ziomuś tutaj. Pistolecik mamy. Co ja robię ze swoim życiem? To ja nie wiem, no. No ale no, wracamy do akcji. Tutaj zabiją nas znowu za chwilę. I. Dobrze, zabiliśmy. Pięknie. What the fuck? Motherfucker gentleman. Tak, tutaj nas zabili, kurde. Pisior mnie zabił. Tutaj, proszę państwa, zabiłem. Trochę sobie potrenowałem. W CSGO oczywiście. Dobra, zabiłem go.
Tralalalalalalalala. No ja nie wiem, co ja tu mam robić, ty. Nie wiem. A wezmę sobie. Co tam będę? Motherfucker, let's go, shit the fuck up. Gdzie tu jest? O, jest tutaj pisiur. Po tobie, suko. Nie macie. Dobrze. Dobrze, tutaj. Dobrze, rozwaliliśmy gnoja, kurde, zabili nas. Willy Extreme nas zabił. Tutaj pozdrawiam. Willy Extrema i rób więcej odcinków, naprawdę. Mitomania jest spoko. Mnie to nie obchodzi, że wszyscy mówią, że jest głupia, ona jest fajna. Rób więcej odcinków, tyle mogę powiedzieć. Dobra, dobra, dobra. Nie, dobra, kurde, zabili nas, miał 2 HP. Co? Jak to? Aha, to drugi był, dobra. Spoko. Kurde, no wleciałbym do rzeki. Utopiłbym się, nie umiem pływać. To znaczy umiem, no ale w grze nie umiem chyba. Fuck you, motherfucker. X-Nox coś tam, coś tam mnie zabił. Same tym, im coś tam, coś tam. Mam wenę do nagrywania, to jest bardzo dobre. O, jak go zabił, ale cioty. Cioty, kurwa. Nie. Fuck you. Dobra, zagramy sobie techniczkiem. Techniczkiem tu mam bardzo dużo broni. Zagramy sobie G36C. A ja, to jest moja najulubieńsza broń na nim. Kurde. Nie! Tutaj nas zabili, jak widzicie, dobra. O, ocucili nas, ty. Czemu ja to zgapiłem od Saints Row, to ja nie wiem, no. Ale nas ocucili. Tak. Fuck you! Nie. Gram dalej. Bardzo dużo dzisiaj mówię, nie wiem czemu. Bardzo dużo, bardzo dużo. Jezu, Jezu, nie chciałem powiedzieć bardzo dużo trzeci raz, tylko chciałem powiedzieć bardzo szybko. Więc ja nie wiem, co mi się dzieje, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Przechodzę, kurde. Nie wiem, nie wiem, co przechodzę. Coś przechodzę na pewno. Bo tak szybko. No jakie debile, no zrespić się nie dadzą, ty. A dobrze, suko. Lubisz to, suko. O, a ten je gruz, dobra. Jedz gruz, tylko nie mlaskaj. Spoko. To dobra. Fuck you, motherfucker. Fuck yeah. Matrix, suko. Ten kutas jest mój.
Fucking bitch. No nie, no wroga. Zabicie wroga 100. Za chwilę. Za chwilę po prostu się zabiję. Po prostu się zabiję. Bo mnie to przerasta. Mnie. Nie mnie, tylko mnie. Adrian, co ty gadasz? Nauczysz widzów. Mnie. No. Yeah. Yeah, bitch. Yeah, suko. Dobra, zabiłem wroga. Następny. Czy będzie następny, to tego nie będzie. Zabili nas nożem. No, no jakie cipsko. Ty 100 level mnie zabił. No ty. No ty. No ty. Ty debilu. 100 level mnie zabił, ty. Fuck! No nie, no. Arek mnie zabił, ty. Arkiem mnie zabił. Tak jak ja kiedyś zabiłem Wiktorem, to ten mnie teraz Arkiem zabił. Ty. Arkiem mnie zabił, tra la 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 la. Dobra, dobra, tutaj widzicie, o. Zmęczyłem się. Dobra, dobra, strzelam, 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 proszę państwa. Dobrze. Lubisz to, suko. Fuck you. Dobrze, dowbój. Ne, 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 ne. Biegniemy, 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 biegniemy. Fatality tam jest jakiś killer. Ty, no nie, ale zabiłem, zabiłem, zabiłem. Chyba. Bo rzuciłem tam granata jak debil. Wybuchli, a mi nie przyjął killa. No ja pierdzielę, no jakie gówno, no ty. Dobrze, zabiłem, zabiłem, zabiłem. Aha, i chciałem wam powiedzieć, że przez najbliższe 2 tygodnie nie będzie filmów, dlatego że wyjeżdżam na wakacje do Egiptu, tak. Ale to tylko 2 tygodnie. Spokojnie, spokojnie. I zachęcam dawać suby na więcej. Tak. O, tutaj ciota, ciota, SKKKS, SKKF mnie zabił, ty. SKKF, SKKF. Nie, nie oglądam go. On jest dziwny. On jest dziwny. Fuck off, motherfuckers. Czopie.
Mamy już tak z 5 minut, nie wiem. Jakoś tak. Nawet może trochę więcej. Ja pierdzielę, ty, suko, dobra, zabiłem ją. No ty, no, mój do mnie strzela, no jaka ciota, nie nauczyli go, kurde, do przyjacielów się nie naskakuje. Nie naskakuje mu się. No fuck yeah, jak mi wyleciał jak Filipek z konopi, ty. Fuck you, bitch. Bitches! Bardzo dużo dzisiaj mówię, tak. O nie, bo nie mam z kim nagrywać dzisiaj, bo mi wszyscy odmawiają. Ale no, ale no, ale no. Fuck you, bitch! Fuck you! No, ale no, ale no, ale żyjem, żyjem, żyjem. Dobra, zabijemy go. Zabiliśmy go, dobra. Komentujcie, subskrybujcie na więcej. Ja się z wami żegnam. Tutaj gościu się ze mną bawi. Tego, co się biega. Dobra, ocucili mnie, tu zabili. Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co ja pieprzę. I żegnam się z wami. Subskrybujcie po więcej, mówię to jeszcze raz. I zapraszam na następny odcineczek.